Dzień dobry. Ci, którzy śledzili wszystkie konferencje Zinedina Zidana, wiedzą doskonale, że treści zbyt wiele tam nie było, że raczej Zinedine Zidane nie lubił za bardzo wchodzić w detale, natomiast od dłuższego czasu, od ładnych kilku miesięcy, przekazywał między wierszami taką informację, że to wszystko może zakończyć się tak, jak właśnie się zakończyło. To znaczy, że Zinedine Zidane dobrowolnie odejdzie z Realu Madryt. Ja już w wielu filmikach w trakcie tego sezonu wspominałem o tym, że spodziewam się właśnie konkretnie takiego scenariusza, właśnie na podstawie tych pojedynczych zdań wyrzucanych często przez Zinedina Zidana i wydaje mi się, że taką kumulacją, taką apoge- takim apogeum frustracji dla Zinedina Zidana było to, co działo się jeszcze w trakcie zimy, kiedy Zidane wypadł w pewnym momencie na izolację i wtedy prawdopodobnie, tak twierdzi wielu dziennikarzy w Hiszpanii, miał czas, żeby przyjrzeć się, co się o nim mówi, co się o nim pisze, jak jest odbierany, jak jest oceniany przede wszystkim jako trener. I odbyła się jedna taka konferencja, taka nawet powiedziałbym jak na standardy Zinedina Zidana, eksplozja złości w stosunku do dziennikarzy. Oczywiście w porównaniu z innymi trenerami jak José Mourinho, jak Antonio Conte, czy wieloma innymi porywczymi postaciami, to było to nie było nic tak naprawdę, bo Zinedine Zidane bardzo rzadko na cokolwiek się denerwuje. Natomiast wtedy padły chociażby takie słowa jak powiedzcie mi wprost, chcecie mnie zmienić. Zinedine Zidane moim zdaniem od samego początku był źle odbierany przez hiszpańskich dziennikarzy, to znaczy był traktowany niesprawiedliwie, a jeśli był traktowany niesprawiedliwie przez dziennikarzy, to w jakiś sposób mogło to wpływać także na opinię publiczną. No i dzisiaj też ci, zwłaszcza którzy lubią tak wskakiwać na pochyłe drzewo, mówią, no ale pamiętamy, co działo się w rundzie jesiennej, kiedy Real Madryt miał problemy, kiedy Real Madryt obawiał się o to, czy wyjdzie z fazy grupowej do fazy pucharowej Ligi Mistrzów, więc w sumie co ten Zidane wielkiego zrobił. Ja uważam, że sezon zakończony wicemistrzostwem i półfinałem Ligi Mistrzów, wtedy, kiedy musisz zmagać się z potężną liczbą problemów, przede wszystkim związanych ze zdrowiem piłkarzy, mniej więcej sześćdziesiąt urazów, i jesteś w stanie dobić do takiego poziomu, o którym wspomniałem, to to jest sezon naprawdę okej, jak na standardy Realu Madryt. Oczywiście, gdyby Real nie pogubił dziwnie w głupich okolicznościach albo po prostu po słabszych meczach kilku punktów, jak chociażby całkiem niedawno z Getafe, kiedy bohaterem był Thibaut Courtois, być może można byłoby nawet myśleć o mistrzostwie. Natomiast być może też okaże się, że taki sezon bez trofeów, a zwykle w Realu Madryt w ciągu ostatnich kilkunastu lat tak to wyglądało, że jeśli sezon był bez trofeum, to trener się zmieniał. Być może to będzie też sygnał do większych zmian, których być może, podkreślam być może, Zinedine Zidane nie był w stanie przeprowadzić.
Z jednej strony można było się spodziewać takiej decyzji. Można było spodziewać się, że Zizou poda się do dymisji. Ja szczerze mówiąc nigdy nie byłem sobie w stanie wyobrazić takiego scenariusza, że Florentino Perez usuwa swojego ulubieńca ze stanowiska. Rafa Beniteza mógł usunąć, czy jakieś postacie typu Julen Lopetegui jak najbardziej, natomiast Zinedina Zidana już niekoniecznie. Natomiast ostatnio tak czytając wypowiedzi tej starej gwardii Realu Madryt, takich piłkarzy jak Karim Benzema czy Toni Kroos, można było odnieść wrażenie, że te wszystkie informacje, które wypływały w mediach kilkanaście dni temu o tym, że Zinedine Zidane poinformował piłkarzy, że zamierza pożegnać się z Santiago Bernabeu i że na tym nowym, pięknym Bernabeu nie popracuje, są nieprawdziwe. Toni Kroos to wszystko zdementował i przekaz szedł no, dość klarowny, to znaczy Zidane pozostanie w drużynie. Nie rozmawiał z piłkarzami na ten temat, że odejdzie, aż nagle wszystko się zmieniło. Potrzebował być może czasu na, na to, żeby przemyśleć sobie to wszystko, na refleksję i doszedł do wniosku, że być może lepiej ten Real Madryt oddać teraz w inne ręce. Na pewno Zinedinowi Zidanowi nie podobało się kilka kwestii. Po pierwsze te przecieki, które pojawiały się jesienią, że może wylecieć z pracy, jeśli Real nie awansuje do fazy pucharowej Champions League. Inna sprawa, że wtedy pozbycie się trenera byłoby całkiem uzasadnione i uargumentowane. Druga sprawa to, że piłkarze, których on wyjątkowo cenił, mogą za chwilkę z Realem Madryt się pożegnać, jak Sergio Ramos czy Rafael Varane. Na pewno nie podobało mu się to, jak odbierali go dziennikarze, natomiast myślę, że to nie jest kwestia kluczowa. Natomiast być może teraz faktycznie Real Madryt potrzebuje zmiany trenera. Co mam na myśli? Mam na myśli przede wszystkim to, że spośród wszystkich trenerów, już o tym kiedyś mówiłem, którzy funkcjonują w ogóle na rynku, Zinedine Zidane najbardziej pasuje do pracy w Realu Madryt. Nie jesteśmy w stanie znaleźć zbyt wielu piłkarzy, którzy mogliby wpasować się właśnie w ten profil, w ten kształt trenera, jakiego oczekuje Real Madryt jako klub bądź Florentino Perez. Myślę, że Xabi Alonso docelowo do czegoś takiego może pasować, Raúl González rzecz jasna też. Natomiast jako że Zinedine Zidane teraz odchodzi ze swojego stanowiska, Florentino Perez będzie miał tak naprawdę otwarte drzwi, żeby przeprowadzić rewolucję, żeby przeprowadzić, może nie rewolucję, może lifting tej kadry, natomiast pewne oczyszczenie tej kadry, pewne odmłodzenie tej kadry. Jeśli ta kadra de facto faktycznie ma zostać odmłodzona, to być może w takich okolicznościach Real Madryt rzeczywiście potrzebowałby innego trenera niż Zinedine Zidane, który moim zdaniem jest idealnym trenerem do gwiazdozbiorów. Gdyby Zinedine Zidane trafił do Juventusu, który był hegemonem w Serie A w ostatnich latach i poprowadził tam przykładowo Cristiano Ronaldo i, i całą tę resztę gwiazd, pewnie poszłoby świetnie. Gdyby przejął P S G, czyli też gwiazdozbiór, pewnie pasowałby tam bardziej niż Unai Emery. Gdyby miał pracować w ekipie właśnie typu Real Madryt z B B C, pewnie też by tam funkcjonował. Natomiast pewnie też wielu, wielu kibiców tych drużyn, właśnie takich gwiazdozbiorów, podchodziłoby do Zinedina Zidana na zasadzie takiej, jak podchodziło wielu kibiców, nawet nie Realu, tylko ogólnie futbolu, przy okazji tego pierwszego etapu, kiedy sięgnął po trzy Ligi Mistrzów z rzędu i kiedy wygrał Mistrzostwo Hiszpanii, wtedy kiedy wielu zarzucało mu, że to jest alineador, że to jest człowiek, który po prostu wystawia jedenastki, natomiast z dzisiejszej perspektywy absolutnie możemy stwierdzić, że Zinedine Zidane alineadorem, jak to mawiają w Hiszpanii, nie jest. Jest człowiekiem na pewno bardziej elastycznym taktycznie, bo jeśli spojrzymy sobie na te dwa etapy, to tak. W pierwszym etapie mieliśmy B B C, mieliśmy sezon szesnaście siedemnaście i umiejętne zarządzanie kadrą, wprowadzanie piłkarzy z ławki jak Morata, James, którzy, którzy często okazywali się bardzo ważni, więc mieliśmy poniekąd oddanie sterów samej drużynie, oddanie sterów indywidualnościom na zasadzie takiej: zarządzasz tą drużyną tak, żeby każdy był zadowolony, a drużyna, to znaczy te jednostki, będą ci wygrywały mecze. Tak można było podchodzić do Zidana na podstawie pierwszego etapu. Natomiast jeśli ktoś ocenia Zinedina Zidana na, też w ten sposób na podstawie drugiego etapu, to znaczy, że albo, albo jest źle do niego nastawiony z góry, albo po prostu nie oglądał Realu Madryt. Bo jak Real Madryt zdobył ostatnie mistrzostwo Hiszpanii? Defensywą, najlepszą bodajże od trzydziestu lat. Defensywa to nie jest taka część drużyny, która zorganizuje się sama. Sam może organizować się atak. Kiedyś Pep Guardiola powiedział, moim zadaniem jest doprowadzić was do ostatniej tercji boiska, waszym zadaniem jest to wykończyć. No i kończyli. Ronaldo, Bale, Karim Benzema, który dokładał mnóstwo płynności właśnie do tej gry, dzięki czemu fantastycznie wyglądał między innymi Cristiano Ronaldo. Natomiast Real Madryt Zinedina Zidana w drugim etapie to była zupełnie inna twarz. Najpierw Real Madryt sięgający po mistrzostwo defensywą, za co podkreślę to po raz setny, należy komplementować trenera. Po drugie, w tym sezonie, w tym sezonie pełnym męczarni, pełnym kłopotów, to był Real Madryt, w którym Zinedine Zidane musiał naprawdę bardzo dużo kombinować. I tak, po pierwsze, doceniłbym Zinedina Zidana za spokój, bo to nie jest człowiek, który zrzuca winę na, na kogokolwiek gdzieś z otoczenia, czy, czy na piłkarzy, czy szuka błędów publicznie wśród swoich zawodników. Nie, to nie jest taki styl, jaki na przykład preferuje Ronald Koeman. Jednemu to wychodzi dobrze, drugiego, drugiemu niekoniecznie. Zinedine Zidane jest przede wszystkim człowiekiem wyjątkowo charyzmatycznym, człowiekiem, który, który to jest nawet trudno oddać słowami, natomiast kiedy patrzysz na Zinedina Zidana i go słuchasz, to nawet jeśli opowiada banały, to przytakujesz i wiesz, że on ma rację, po prostu tego się słucha. No to oczywiście to funkcjonowało także w tym sezonie, czyli umiejętne funkcjonowanie podczas wystąpień publicznych w trudnych sytuacjach. Wychodzenie z trudnych sytuacji. To jest kolejna sprawa, czyli te feralne mecze przede wszystkim z Szachtarem w Lidze Mistrzów. Oprócz tego, co mogło się podobać, to właśnie w trakcie tego wychodzenia z kryzysu postawienie na takich zawodników jak Nacho, jak Eder Militão, którzy się sprawdzili, jak Alvaro Odriozola, który wyglądał coraz lepiej w końcówce tego sezonu, jak wyciągnięcie w końcówce także Blanco i Gutierreza. Oczywiście okoliczności zmusiły do tego Zinedina Zidana, jasne, no ale postawił na tych piłkarzy i wyszło to jak najbardziej na plus. Co oprócz tego? Kombinował z Marcelo, zmieniał mu pozycję, na dłuższą metę nie wypaliło, natomiast moim zdaniem świadczyło to o tym, że Zinedine Zidane nie jest takim skostniałym trenerem, który będzie trzymał się tego, co sobie wymyślił przed laty i nigdy od tego nie odejdzie. Delikatnie skorygował pozycję Toniego Kroosa, przesunął nieco wyżej także Casemiro. Natomiast ten kamyczek do ogródka z pewnością Zinedina Zidana to jest to, że, że jest spora grupa piłkarzy, którzy nie rozwinęli się w ostatnim sezonie tak, jak mogliby się rozwinąć, czyli przede wszystkim Vinicius, czyli przede wszystkim Rodrigo, piłkarze, na których Real wyłożył, patrząc na, na nich obu, olbrzymie pieniądze. Nie rozwinął się Marco Asensio i tu jest zawsze taka dyskusja, czy powinno się za to ganić trenera, czy powinno zwrócić się uwagę przede wszystkim na zawodników. Ja myślę, że prawda leży po środku, natomiast to na pewno jest pewien minusik właśnie w kontekście Zinedina Zidana. W każdym razie Zinedine Zidane szukał różnych rozwiązań. Zinedine Zidane pokazał, że jest trenerem kreatywnym, że jest trenerem elastycznym taktycznie. Zinedine Zidane testował bardzo różne systemy. Zinedine Zidane przede, przepraszam, przede wszystkim za to doceniłbym go w trakcie tego sezonu, potrafił przygotowywać bardzo interesujące plany na wielkie mecze, czyli dwa wygrane klasyki, czyli remis i wygrana z Atletico. Natomiast tutaj przede wszystkim, jeśli miałbym wybrać taką jedną wisienkę na torcie, jeśli chodzi o te plany taktyczne Zinedina Zidana, plany taktyczne podkreślam, bo wcześniej Zidanowi często zarzucano, że nie zna się na tej taktyce i też były argumenty, żeby tak sądzić, zwłaszcza przy takich odpuszczanych meczach, głównie w Primera Division. Natomiast tą wisienką na torcie dla mnie była rywalizacja z Liverpoolem. Później plan na Chelsea się nie sprawdził? Nie sprawdził się, oczywiście, że tak, natomiast po drodze było też mnóstwo kontuzji. O, kolejny plusik. Przesunięcie Lucasa Vazqueza na pozycję prawego obrońcy. Być może inni trenerzy też by na coś takiego się zdecydowali, być może nie. W każdym razie jest to z pewnością plus dla Zinedina Zidana. Natomiast wracając do tego punktu wyjścia. Zinedine Zidane jako trener, który funkcjonuje świetnie w gwiazdozbiorze, to jest kandydat wymarzony do prowadzenia Realu Madryt. Natomiast być może teraz zbliżamy się do takich okoliczności, kiedy Real przestanie być aż takim gwiazdozbiorem, kiedy trzeba będzie, jeszcze nie teraz, ale za chwilkę żegnać się z jakimiś piłkarzami. Teraz trzeba będzie się żegnać z Isco, trzeba będzie żegnać się z Marcelo. Niewykluczone też, że trzeba będzie przyzwyczajać się do życia bez Daniego Carvajala. Nie znam odpowiedzi na to pytanie, bo, bo nie wiem, jak Dani Carvajal po tych wszystkich kontuzjach będzie wyglądał. Sergio Ramos, Rafael Varane to są kolejne postaci, które mogą Real opuścić. Przyjdzie za chwilkę Dawid Alaba, natomiast Toni Kroos, Luka Modric, trzydziestosześcioletni rocznikowo, czy Karim Benzema, to też są takie postaci, które za chwilkę ze sceny będą schodzić. Kroos mówi, że do czterdziestki grał nie będzie. Karim Benzema jest rówieśnikiem Luisa Suareza i choć wygląda fenomenalnie pod względem fizycznym, to nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy będzie w stanie funkcjonować jeszcze sześć lat na takim poziomie. Dlatego jeśli teraz faktycznie Real Madryt potrzebuje albo odmłodzenia kadry, to Raul, jako człowiek, który doskonale zna Castillę i który osiągał bardzo dobre wyniki z Castillą, do tego by pasował, bo być może po prostu wprowadziłby więcej odpowiedników tego Gutierreza, który super wyglądał, zwłaszcza w końcówce sezonu, czy Antonio Blanco, który szczerze mówiąc podobał mi się chyba nawet bardziej niż Gutierrez. Natomiast gdyby potrzebny był zły policjant, a często tak wyglądają te cykle w futbolu, to znaczy raz mamy w drużynie trenera, który świetnie dogaduje się z piłkarzami, Ancelotti, Benitez, Zidane, no i później kto? No może być właśnie Conte. Conte może pasować do takiego profilu. Mauricio Pochettino poniekąd jako trener bardzo wymagający, jeśli chodzi o same treningi, też, więc być może będzie tutaj znowu jakieś rozwiązanie tymczasowe i szykowanie gruntu pod Raula, bo Raul na pewno tę ekipę prędzej czy później przejmie i myślę, że w tych okolicznościach już jak najbardziej do tego by pasował. Natomiast myślę, że Florentino Perez, bo w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek szesnasta trzydzieści, jeszcze nie ogłosił, kto tym nowym trenerem zostanie. W każdym razie mamy do wyboru dwie opcje, to znaczy albo pójście drogą Zidana i prawdopodobnie mocniejsze postawienie na Castillę, patrz Raul González, albo zły policjant, patrz Antonio Conte. Czekamy na, czekamy na informacje. Być może, być może będzie też potrzebny ktoś, kto będzie w stanie dotrzeć do takich piłkarzy też jak Vinicius, jak Rodrigo, jak Marco Asensio, ktoś, kto potrafi indywidualnie rozwijać zawodników. Myślę, że to są takie pewne rezerwy, które pozostały po Zinedine Zidanie, po, po naprawdę najlepszym być może trenerze w historii Realu, które da się jeszcze podciągnąć, bo choć cała historia Zinedina Zidana w Realu jest, jest, jest wspaniała, trzeba to powiedzieć, to jednak pewne rzeczy oczywiście zawsze można poprawić. Co teraz z Zinedinem Zidanem? To jest kolejna kwestia. Podobno Zinedine Zidane kazał czekać Federacji Francuskiej. On na razie wstrzymuje się z decyzją. Didier Deschamps może odejść po najbliższych Mistrzostwach Europy i zrobi się tam wakat. Zinedine Zidane jako selekcjoner po prostu pasuje mi idealnie. Więc myślę, że to będzie teraz ten optymalny kierunek dla Zizou. On podobno nie chce też robić sobie przerwy, więc to, to każe sądzić, że, że być może zmieni się teraz ten cykl także w reprezentacji Francji, że być może Zinedine Zidane tę reprezentację przejmie. No a wiadomo, że w reprezentacji jakiejkolwiek te miękkie kompetencje, miękkie umiejętności trenera będą jeszcze istotniejsze, czyli umiejętność dogadania się z piłkarzami. Jeśli chodzi o selekcję, to wystarczy spojrzeć na kadrę Francji. Większego problemu raczej nie ma i kogokolwiek byś tam wybrał, to i tak ten gwiazdozbiór, gwiazdozbiór, przepraszam, będziesz miał, więc jak najbardziej Zinedine Zidane tam także by pasował. Natomiast co mnie troszkę dziwi, jeśli chodzi o Zinedina Zidana, już tak puentując. Troszkę mnie dziwi to, że on stracił poniekąd wiarę w ten projekt, stracił wiarę w to, że on może go prowadzić w odpowiednią stronę, jakby nie do końca miał zaufanie do Florentino Pereza, jeśli chodzi o te jego najbliższe decyzje. Oczywiście nie wszystkie prośby Zinedina Zidana w ostatnich latach były spełniane. Patrz Paul Pogba, być może to dobrze, że nie były spełniane, bo bo są tutaj też piłkarze, którzy mogą wejść w takie buty Pogby jak Fede Valverde i spokojnie dać sobie radę, o ile oczywiście będą zdrowi. Natomiast powiem tak, Zinedine Zidane jako człowiek, który osiągnął wszystko z Realem, miał pełne prawo decydować o swojej przyszłości i mimo że miał kontrakt do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, miał prawo po sezonie odejść z klubu. Nie zgadzam się zupełnie z taką retoryką, która także się pojawia, że to jest zupełnie nieprofesjonalne, że tak się nie powinno podchodzić, że rzucasz ten zespół gdzieś w trakcie budowy. No właśnie nie. On podejmuje te decyzje tak naprawdę od razu po zakończeniu sezonu. Tutaj nie ma jakiegoś przeciągania liny do września, przeciągania na okres przygotowawczy czy coś w tym stylu. Nie ma żadnego mydlenia oczu. Przez cały sezon Zinedine Zidane, jeśli ktoś umie czytać między wierszami, dostrzegał, że zapowiadał swoje odejście i to odejście następuje tuż po sezonie, co pozwala Florentino Perezowi zatrudnienie Zatrudnić nowego trenera praktycznie od razu, a nowemu trenerowi przede wszystkim odpowiednio przygotować politykę transferową i przepracować okres przygotowawczy. Więc moim zdaniem nie ma tutaj żadnego braku profesjonalizmu u Zinedina Zidana, tylko jedyne, co mnie tak dziwi i szczerze mówiąc troszkę niepokoi w kontekście Realu, to że Zidane jakby nie do końca miał przekonanie do tej przyszłości, jakby nie do końca wierzył, że on sam, będąc wielkim trenerem, będzie w stanie to dźwignąć, będzie w stanie sam ten Real Madryt odbudować. Troszkę mnie to dziwi, no ale być może po prostu e, mamy tam do czynienia ze zwyczajnym wypaleniem, ze zwyczajnym zmęczeniem i Zinedine Zidane w przeciwieństwie do, do wielu trenerów jest człowiekiem, który po prostu potrafi w pewnym, w pewnym momencie powiedzieć dość, uznać, że warto tę głowę wyczyścić, uznać, że drużyna potrzebuje świeżych idei. Tak swoją drogą przy okazji zapraszam na, na mój najbliższy wywiad w ramach cyklu The Legends z Tonym Adamsem i tam padają takie bardzo ciekawe słowa a propos Arsena Wengera, które przypomniały mi się właśnie w kontekście Zinedina Zidana, bo Tony Adams sugerował, że Arsene Wenger był addicted, tak swoją drogą nazywała się pierwsza książka Adamsa, że Arsene Wenger był uzależniony od Arsenalu i że on wielokrotnie miał takie momenty, kiedy powinien odejść, ale nie potrafił, nie był w stanie wyobrazić sobie życia bez tego Arsenalu, nie był w stanie powiedzieć dość i to był jego błąd, a Zinedine Zidane potrafi to robić i dla mnie to nie jest wada. Myślę, że można byłoby się przyczepić do Zinedina Zidana, gdyby taką decyzję podjął przykładowo przy okazji tego meczu z Hueską, kiedy zaatakował, tak mówiąc w cudzysłowie, bo to był bardzo soft atak kilku dziennikarzy, gdyby wtedy opuścił Real Madryt, można byłoby mówić o ucieczce z tonącego okrętu. Natomiast w tym momencie nie. On tak naprawdę wy-, wyprowadził ten okręt na spokojne wody i uznał, że jeśli ten okręt ma płynąć dalej, to po prostu z innym kapitanem. On zrobił swoje. Nowy trener Realu Madryt będzie miał pełne ręce roboty, bo wiadomo, do jakiego zarządzania drużyną przyzwyczajeni są ci piłkarze. To jest ekipa, która miała świetne, w większości oczywiście, relacje z trenerem i przed tym nowym opiekunem Realu Madryt naprawdę duże wyzwanie, żeby odpowiednio tą kadrą zarządzać, a przy okazji ten delikatny lifting tutaj przeprowadzić, wprowadzić kilka nowych twarzy z Castilli, no i też rozwijać te, te postaci, o których wspomniałem, jak przede wszystkim Rodrigo, Vinicius czy Asensio, żeby nie trzeba było kombinować chociażby z jakąś taktyką polegającą na wystawieniu bardzo dużej liczby środkowych pomocników, tym bardziej, że chociażby Isco za chwilkę będzie się żegnał, no i też nie możemy mieć przekonania, czy Luka Modric będzie w stanie najbliższy sezon rozegrać na takim poziomie jak ten ostatni. Przypominają mi się takie słowa jednego z polskich piłkarzy, już nie pamiętam, czy to był Maciej Żurawski, czy, czy ktoś inny, natomiast myślę, że to są słowa, które można odnieść także do wielkiego futbolu, że jeśli chodzi o te postaci już tak daleko po trzydziestce, to czasami przychodzi po prostu taki moment, kiedy kończy się sezon Tobie wydaje się, że jeszcze dajesz radę, że jeszcze w kolejnym sezonie będziesz w stanie funkcjonować na najwyższym poziomie, a ta jedna przerwa wybija cię z rytmu na tyle, że już po prostu nie potrafisz być takim piłkarzem, jakim byłeś wcześniej. Takiego błędu nie chciał popełnić Łukasz Piszczek. Oczywiście nie twierdzę, że, że Luka Modric popełnia taki błąd, bo niewykluczone, że Modric także będąc genialnym zawodnikiem w dalszym ciągu będzie jednym z głównych liderów Realu Madryt. Natomiast tak czy inaczej, patrząc na wiek poszczególnych piłkarzy, patrząc na liczbę kontuzji, potrzebne będzie niesamowicie inteligentne zarządzanie całą kadrą i dopuszczanie piłkarzy z ławki rezerwowych, tak jak dopuszczał Zinedine Zidane w sezonie szesnaście siedemnaście. Zinedine Zidane nie jest postacią jednowymiarową. Zinedine Zidane opuszcza Real Madryt jako trener bardzo wielowymiarowy, jako trener, który nakręcił kilka różnych odcinków, które bardzo od siebie się różniły. Odchodzi jako trener, który wygrywał indywidualnościami, który wygrywał defensywą, który potrafił wychodzić z trudnych sytuacji, który potrafił zachować spokój także przy tych wystąpieniach publicznych, a to też w jakiś sposób buduje bądź, bądź rujnuje autorytet w oczach zawodników. Uważam, że odchodzi jako trener spełniony, mimo że odchodzi po sezonie bez trofeów. Czekam na Wasze opinie pod tym odcinkiem i od razu zapowiadam, bo dzieje się tak dużo w piłce, że trudno za tym wszystkim nadążyć. Natomiast na pewno pojawi się odcinek o Wijnaldumie, kiedy podpisze kontrakt z Barcą, a niewykluczone, że dzieje się to akurat w tym momencie. Pojawi się odcinek o Jose Bordalasie także w Walencji i będą się pojawiały także kolejne odcinki, zwłaszcza jeśli chodzi o te tematy dotyczące wielkich klubów w Hiszpanii. Możecie mieć przekonanie, że, że na tym kanale pewnie będzie bogato przez najbliższe wakacje, także zachęcam do zaglądania tutaj i dziękuję Wam raz jeszcze za uwagę. Trzymajcie się.